Pani jest dziennikarką i pani mąż, jak już pani wspomniała, czy praca codzienna mediów, telewizji, no siłą rzeczy bardzo mocno ograniczona i bardzo trudna, jest dzisiaj dla Ukraińców też ważna, dla codziennych poszukujących informacji o tym, co się dzieje?
Oczywiście, że bardzo ważna i właśnie ludzie, którzy siedzą po tych miasteczkach okupowanych przez rosyjskich żołnierzy, mówią, że no, kiedy siedzą w piwnicach albo w schronach bombowych, kiedy przechowywają się od tych żołnierzy, bo te żołnierze wchodzą do ich domów, szukają tam jakieś jedzenie, zabierają jakieś rzeczy, no różnie robią tam. To te ludzie siedzą wtedy w piwnicach i żeby mieć jakiś związek, jakieś połączenie z tym światem na górze, to włączają jakieś radia i właśnie ta informacja bardzo ważna dla nich. Kiedy oni siedzą w domu, to włączają telewizję. Teraz nawet tu na Ukrainie Zachodniej, że jest tutaj spokojniej, ale w różnych restauracjach, w kawiarniach to włączają, ciągle włączają telewizję i ludzie ciągle ją oglądają, żeby wiedzieć, co się dzieje w tym kraju, bo nie każdy może mieć komórkę pod ręką, żeby obejrzeć jakieś tam strony internetowe, obejrzeć jakieś te informacje z agencji informacyjnych. I moja praca wygląda teraz tak, że siedzę w domu, nie mam mieszkania we Lwowie. Dzwoniłam do swoich kolegów, powiedziałam, że gdyby coś, to mogłabym jakieś tam u swoich bliskich zamieszkać we Lwowie, może na jakieś tam kilka dni przyjeżdżać, a potem wracać tutaj, może jakoś tak zrobić, żeby jechaliśmy jednym samochodem z mężem, żeby też nie tracić paliwo, bo teraz paliwo zostaje droższe. I nie wiadomo, jak tam będzie z pensji, jak dostaniemy pensję. I właśnie kiedyś byłam w studium jak pan, prowadziłam program poranny, opowiadałam ludziom o informacjach różnych, nie takich okropnych, jak są te informacje teraz. Teraz siedzę w domu, co może robić? Troszeczkę mówię po polsku. Niestety nie idealny jest mój język polski, bo nigdy go nie uczyłam, ale gdy mam możliwość przekazać Polakom, co się dzieje w moim kraju, żeby wiedzieli o tym, co robi Putin, co robią jego żołnierze i że to jest nie tylko katastrofa i nie tylko wojna w Ukrainie, ale ta wojna dotyczy każdego i może właśnie wyjść za granice Ukrainy.
Bo nie wiadomo, do czego zmierza Putin. Dlatego wykorzystuję tą możliwość i bardzo dziękuję właśnie telewizji polskiej, dziennikarzom polskim, że oni dają mi taką możliwość.
To my dziękujemy pani redaktor za to spotkanie. Jeszcze jedno pytanie, jedną sprawę chciałbym dopytać o tę perspektywę pomocy. 1 700 000, 20 tysięcy osób to najnowsze dane, jeśli chodzi o liczbę uchodźców, którzy przekroczyli granicę z Polską. Czy to jest w Lwowie, w Chodorowie widziane i czy czego wam dzisiaj najbardziej potrzeba, jeśli chodzi o taką realną pomoc? To jest otwartość na uchodźców, to jest perspektywa militarnej pomocy, a może dyplomatycznych szans na rozwiązanie tego konfliktu na poziomie rozmów, negocjacji?
Wszystko, co pan przeliczył, jest potrzebne. I dyplomatyczna pomoc, i pomoc w jakiejś tam w broni jakiejś, i pomoc humanitarna. Moje koleżanki, którzy okazali się w Polsce, piszą do mnie, oczywiście piszą do mnie, bo oglądają też telewizję polską, mówią, o, zobaczyliśmy cię na ekranie. Mówię, no nie jestem w Polsce, jestem w Ukrainie. Oni mówią, tak, znamy, ale może pomożesz nam jakoś znaleźć jakąś pracę, bo właśnie Ukraińcy wyjeżdżają do Polski i dostają mieszkanie, dostają dużą pomoc i też za to bardzo dziękuję od wszystkich Ukraińców, Ukrainek właśnie, Ukrainek z dziećmi, którzy okazali się w Polsce i którzy dostają tą pomoc od Polaków. Jest ta pomoc bardzo ważna i duża, na dużej skali, ale kiedy dostają jakieś mieszkanie, dostają jakieś ubranie, tak, bo dużo ludzi traci po prostu swoje życie, to, które było do początku wojny. Nie mają nic, tylko to, co mają, w co ubrane i co mają w tej małej walizce. Potem zaczyna się tak, że oni mają dostać coś, żeby po prostu żyć, tak, żeby karmić swoje dzieci i szukają właśnie pracy i właśnie pytają, to właśnie w tym może jakoś pomożecie im, nie wiem, bo tutaj w Chodorowie właśnie też potrzebują jakichś tam ubrań. Ludzie oczywiście, że zbierają ubrania, przekazują jakieś tam jedzenie też, ale też kończy się to wszystko, te artykuły spożywcze też kończą się. Moja koleżanka w Lwowie miała firmę, która zajmowała się przygotowaniem jedzenia dla dzieci w szkołach, ale teraz ona pracuje jako wolontariuszka i gotuje jedzenie dla wojskowych, dla uchodźców, dla obrony terytorialnej. I ona dzwoniła do mnie i mówiła: Lesia, już nie wiem, bo kończą się mi te Kończy się tam ziemniaki, morkwa, wszystko. Nie wiem, z czego mam ugotować te jedzenie dla chłopców i dla dziewcząt, dla tych wszystkich ludzi. Co mam zrobić? Potrzebuję jakiejś pomocy. Właśnie, no jakoś dajemy sobie radę, ale też potrzebujemy pomocy.
Absolutnie, pani redaktor. Mam nadzieję, że ta polska pomoc też będzie pewnie daleko niewystarczająca, ale że ona będzie tym jednym z kamyczków, które pomogą Ukrainie obronić się i że kiedyś po prostu wróci pani do studia i poprowadzi swój program w swojej telewizji w czasach spokoju. Spokojnego wieczoru. Lesya Vakulyuk, ukraińska dziennikarka telewizji Ukrain 24. Serdecznie dziękuję pani redaktor za to wyjątkowe spotkanie.